Wow, hejka! Zanim jeszcze zaczniemy, to chciałam bardzo podziękować Adarosowi, który zrobił mi tło na kanał. Tło jest cudowne, sprawuje się super, także dziękuję Ci bardzo i zapraszam do Was na jego kanał. No i co? Miłego oglądania. Pa, pa! <laughs> A to dziad. Zahacza mnie o wszystko. Dobra.
Hello! O! Give me. Jesteś moim zbawieniem.
Dobra. Better.
Ja?
Zaczynamy?
Mhm.
Uuu! Dobra. Hejka, witam wszystkich.
<laughs> Chciałam się tak naśladować, bo ty zawsze masz takie hejka, ty co, ty co? No dobra.
<laughs> Dobra. Hejka, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na tym kanale i dzisiaj przychodzimy do Was razem z Martyną z tagiem
Hello? Jak bardzo mnie znasz? Jak dobrze mnie znasz?
Friends Tag.
Tak.
<laughs> Tak, to się nazywa ogólnie Friends Tag. Mamy przygotowane pytania, będziemy je czytać z telefonu Martyny. Martyna ma 12 pytań do mnie, ja mam 12 pytań do niej i będziemy odpowiadać, ale jeżeli odpowiemy źle, to ogólnie mój brat wrócił wczoraj z Londynu i przywiózł nam fasolki wszystkich smaków Harry'ego Pottera.
I tu są i te dobre, i te złe.
Tak, także może nam się trafić to, że jak po prostu odpowiemy źle, to i tak trafimy na dobrą fasolkę, więc to będzie takie, wiecie.
Mhm.
No, chcieliśmy to trochę urozmaicić, ten Friends Tag Challenge, więc właśnie będziemy losować po jednej fasolce za każdą błędną odpowiedź. No i co? Nie pozostało nic jak zacząć.
Zaczynaj.
Gramy w marynarzyk, kto zaczyna.
Dobra.
Do trzech. Wygrałam!
Nie!
<laughs> Co z tego, że i tak każda zada tyle samo pytań, po prostu wiecie.
No dobra. Dobra, ty sobie odpal.
My wszyscy... Dobra, bo ja mam ogólnie na Messengerze, bo nagrywamy moim telefonem, więc mam na Messengerze pytania do Martyny, Martyna ma w swoim notatniku.
Mhm. Tak. Boję się.
Dobra, czy jesteś gotowa? Zacznijmy od takich totalnie lightowych pytań, bo są trudniejsze i są łatwiejsze, więc tak.
Mhm. O Jezu, boję się.
<laughs> Dobra, to będziesz znała. Jaki mam znak zodiaku?
Rak.
Dobrze.
Juhu.
Kurde, no, teraz ty.
Dobrze.
Dobra, więc Martynie się obeszło bez fasolki.
Mhm. Dobrze, teraz ja. Jak mam na drugie imię?
Nie masz drugiego imienia.
Ale masz trzecie imię. Jesteś Martyna, nie masz drugiego imienia, bo nie dali ci rodzice, ale masz trzecie imię i na trzecie masz Rosalia. W sensie wybierasz sobie Rosalia.
Tak. No, na bierzmowanie.
Wiedziałam, że to zależy. Czyli na razie się znamy dobrze.
<laughs>
Tylko mam nadzieję, że nie będzie tak cały czas, będzie nudno. Dobra, to może jakieś trudne. O, dobra, tego nie będziesz wiedziała.
Nie po kolei jestem. No, no.
Po kolei? Nie, dobra, już i tak wzięłam nie po kolei.
Aha.
Ile mam subskrypcji na ten czas na YouTubie?
O nie.
Możesz się pomylić. Dałam o 100, ale możesz się pomylić o 50.
Co, mam dokładną liczbę podać?
<laughs> Dobra, o 100 możesz się pomylić.
No chyba jakaś chora jesteś. Myślałam, że o 1000.
Nie, co ty?
Nie wiem, kurde.
No, dawaj. Kiedy ostatni raz sprawdzałaś?
Nie sprawdzałam, <laughs> to nie pamiętam.
<laughs> Ale...
No to tak 30 parę.
No, ja czekam na odpowiedź.
32? Nie wiem, 32. Nie mam pojęcia.
Czy to jest twoja ostateczna odpowiedź?
32
Tyle?
200. Na pewno źle.
38 100.
Ach.
<laughs> Prawie 4 dychy!
No, nie, jak nie wrzucasz ten filmików od tam ilu tam miesięcy,
Od półtora miesiąca.
no, to nikt nie sprawdza twojego kanału, jak mi...
Są, ja wierzę, że są wierni fani, którzy... Ja wyszłam sobie... Ale czekaj, losujesz!
Aha, no tak. O nie.
Ale musisz zamknąć oczy, co nie? Albo się odwrócić, no bo nie możesz wiedzieć, jaka to jest ten.
Czemu? Aha. O nie, <laughs> boję się. Dobra.
Dobra, pokaż.
Jest to czerwona.
Czerwona. No i zgaduj, jaki to smak. Znaczy my ogólnie sobie czytałyśmy te smaki, co nie? Ale to może być różne, bo różne są czerwone. Są 3 czerwone.
Wiśnia.
Wiśnia?
Mhm.
O, jej się trafiło, kurde.
No dobra, teraz ja. Jaki mam znak zodiaku?
O Jezu! Ej, ale ja nie wiem. Mówiłaś mi to kiedyś?
Mhm.
O Boże.
Na niemieckim też było, jak było to zdanie o sobie, to ci też czytałam i tam też było.
No wiem, wiem, wiem. Aha, no tak, ale ja nie znam po niemiecku znaku zodiaku.
No ale to jest tak samo...
Dobra, strzelę.
O...
Moja koleżanka miała w październiku, miała skorpiona.
Kurde.
Dobrze? O kurde. Dobra, to będziesz na stówę wiedziała. Albo nie, zadam inne.
No nie wiem.
Ile i jakie miałam zwierzęta i ich imiona?
Także ty. Tak?
Mhm.
No to tak, miałaś królika i miałaś chomika.
Mhm, ich imiona?
No to Aro i Tuptuś.
Mhm.
No i właśnie jeszcze miałaś tego psa.
Kole.
No Kola, ale to był...
O kurde, powiedziałam ci imię jej.
No tak, ale to nie był twój, tylko twojej cioci, tam on przyjeżdżał.
No to tak.
A mówiłam ci ostatnio, że miałam jeszcze jakieś zwierzę.
Tak?
Tak. Powiedziałabym ci kiedy, ale to już będzie za łatwo.
No powiedz kiedy.
No nie.
O, mi coś
Dobra, w sumie mogę ci powiedzieć, bo jeszcze nie wymieniałaś wszystkich, ale mogę ci powiedzieć, że wczoraj ci mówiłam.
Wczoraj?
Jak byłyśmy wczoraj razem, pojechałyśmy. Te dwie to są twoje ostateczne odpowiedzi?
Mhm.
No to jesz cukierki, ale ci powiem tylko, że jadłam i <laughs> jadłam. Miałam królika Aro, nadal go mam, tuptusia, chomika, miałam rybki.
O no tak!
Gadałyśmy wczoraj o rybkach.
No i ich imiona to co nazwałaś sobie.
No nie, nie, wystarczyło, żebyś powiedziała rybki.
Aha, no w sumie to mówiłaś mi to.
Znaczy ja nazywałam rybki, byłam tak gwiazdka, serduszko i w ogóle, ale mówiłam ci wczoraj, mówiłam ci.
No dobra.
I miałam dużo rybek i jeszcze miałam jedno zwierzę, które oddałam po tam chyba miesiącu, bo okazało się, że mój brat i moja mama są uczuleni. To był kot.
No, miałaś kota?
Mhm, miałam taką małego kota.
Oj. O.
Nie słucha mnie, widzicie? Tak to jest. Nie no, ona pewnie pamiętała, tylko zapomniała teraz o tym.
Mhm.
To taka świeża dość.
<laughs> Dobra.
Dobra.
Jakąś zieloną mam.
Zielona.
Ciemną.
Ja nie mam pojęcia, co to jest. To mogą być różne rzeczy. Dobra, już wiem, co to jest.
To jest chyba...
O, już czuję zapach.
Arbuz.
No cóż.
Dobra. Dokładny model mojego telefonu to...
O nie! Nie, nie, to jest za trudne. Huawei.
Mhm. No jak wybierałaś mi obudowę na urodziny, to co? To wiesz, jaki miałam model.
No wiem, ale to jest za trudno zapamiętać. Huawei. Y? Y w sensie Y?
No nie wiem, mów.
No, no nie, no nie wiem. Y110, coś takiego to było. <laughs> Nie, dobra. Nie, tego nie było.
Jaka jest twoja ostateczna odpowiedź?
Huawei YB10.
<laughs> Ostateczna?
<laughs> Tak.
<laughs> To źle.
Jaki?
Huawei Y6 II.
Ale to było trudne, serio. To mogłam nie wiedzieć.
No tak, a ja też mogę nie wiedzieć, że miałaś kota.
<laughs> No tak.
Pierwszy raz słyszę, że miałaś kota.
Tak. Ale mówiłam chyba kiedyś na filmiku.
No, nie wiem, może jakieś tam coś tam mówiłaś.
Dobra.
Dobra, odwróć się.
Ja chciałabym jakiś dobry smak.
Tak.
Nie wygląda apetycznie.
Jak on wygląda?
Taki fioletowy.
Ma jakieś plamki?
No, obstawiam, że to jest jakaś kiełbasa albo jakiś robak, kurde. Ja może sobie otworzę picie. Nie no, to jest na pewno coś niedobrego, <laughs> prawda?
<laughs> No, musisz się przekonać. A musisz pogryźć, co nie?
Ale jest dobre?
No, zjedz, co się dowiesz. Całe! No, pogryź jeszcze.
To jest jakaś kiełbasa albo karma.
Nie.
O!
Glizda ci coś mówi.
Już się popłakałam. Mogę go wypluć?
Możesz ją wypluć.
Nie podoba mi się ten challenge. Nawet jak odpowiadasz źle, odpowiadasz częściej źle. 2-1.
Dobra.
O, Jezu. Nie polecam. To fasolki to jest zło, małe zło.
O, teraz się boję.
Dobra, teraz dam ci... Nie, dobra, nie dam ci takiego. Teraz dam ci łatwiejsze. Podaj mój numer telefonu.
6, 9, 6. Ja się...
Dobrze. Dobra, teraz ty. <laughs>
<laughs> Pytaniem. Jaki mam numer w dzienniku?
O nie, o nie.
No.
Dobra, było, jak ja byłam u was w klasie, to było 21, tak? Odeszłam, jest 20 albo 19.
No, tak.
20? 19?
Mhm.
Tak, 19. To ty możesz mieć jakieś... Martyna ma S. P, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, R, S.
No dawaj, Sara.
Dobra, to ty możesz mieć jakieś 16 albo 17.
Ostateczna odpowiedź jaka?
Nie to mówisz? Obstałam 15.
Tak, na 100%?
Tak.
Nie.
A jaki?
16!
Nie! Jezu, powiedziałam nie 17, dobra, 15, a mogłam powiedzieć 16.
No cóż, no długo ci to zajęło, aż 3 minuty. No, losujesz. Czekaj, troszkę ci wymieszam.
<laughs> Co to jest?
To są te.
To wygląda strasznie.
A.
Dobra.
A.
To nie jakaś karma, tak? Tak? Dobra, jem. Jakaś taka słodka.
No bo to jest dobre.
Tak?
Tak, ale wiesz, co to jest?
Jakaś czekolada albo coś?
Mm-mm. To są pianki.
A mój ulubiony smak. A jakoś inaczej wcześniej wyglądał chyba. Ile lat ma Aro? Jakiej jest rasy i jakiego koloru? Dokładnie.
O Jezu, a nie mówiłaś mi nigdy jakiej rasy, ile i...
Mówiłam i mówiłam na filmiku na YouTubie dużo razy.
To jest baranek miniaturka, tak?
No nie, on nie jest miniaturką.
Nie jest miniaturka, ale to jest baranek. No to on jest biało-szary. Jest coś...
Ale to jest kolor, który mówiłam dużo razy. No, to jest kolor.
No, biało-szary. No jest biało-szary.
Dobra, ostateczna odpowiedź.
No, jest biało-szary.
Ile ma lat, kolor i...
No i ile ma lat? 7.
Dobra, czy odpowiadasz, że ma 5, że masz 7 lat, że jego kolor to szaro-biały i że jest barankiem.
Mhm. Mhm. Baran. Baranek.
No to źle. Bo ma 5 lat.
Czemu?
Jego kolor to szynszylowaty.
Jakaś cytryna pewnie będzie. Dobra, jedz, bo już dużo czasu to trwa.
Dobra.
21 minut.
Mhm.
Będzie wycinka. Dobra, cytryna?
Jakaś limonka czy... No.
Sorbet lemon.
Albo to mogę mieć.
To jest rotten egg.
Mhm.
Zepsute jabłko. Jajko.
Ale to mam.
Dobra.
Dobra. To będziesz wiedziała.
Tak?
Mhm.
No to dawaj.
Rozmiar mojego buta.
Ale masz różnie.
No ale tak głównie.
W niektórych masz 41, 40, 41, 40.
Mhm. Mhm.
Dobra, to teraz ja.
Mam wielką styrę po tacie.
Mam. Od ilu lat tutaj mieszkam? W sensie tam, gdzie w moim domu.
No, jak byłaś malutka, jeszcze tak malutka, malutka, to się dopiero tu przeprowadziłeś.
Ale lat podaj.
No to jak masz teraz prawie 16 lat, no to troszkę mniej, trochę mniej niż 16. Załóżmy, że masz już 16 lat, to mniej niż 16. Jak byłaś mała, to się tu przeprowadziłaś. Tak?
Ale jak ile miałam lat? Czy tam miesięcy?
Nie mówiłaś mi tego, wiem, że jak byłaś malutka, już tam tego nie pamiętasz.
Ale tak malutka, że jak malutka? Bo można być malutkim, że można mieć rok albo 2 lata, bo to też są małe dzieci, a można być malutkim, że można mieć 6 miesięcy.
No ale tam miesiące, miesiące, albo...
No to zaliczę ci to poniekąd, no bo to jest... No nie miałam 2 miesięcy, tylko od razu jak wyszłam ze szpitala, to się tutaj wprowadziłam. To pierwsze co tutaj, to tutaj pojechaliśmy. Ale zaliczę ci to. Nie liczymy punktów.
Zależy.
3-2. Dobra. Dobra. W ilu krajach byłam? Możesz się pomylić o 2. Oj.
Dwa.
Tak, o 2. O Jezu, jak to się wyłącza.
W ilu krajach?
W ilu krajach?
A ty wiesz dokładnie ile?
Tak. Policzyłam to. W sensie...
Będzie 20. Tak, dobrze mówię?
No, ja poproszę odpowiedź.
25.
Ciągniesz! 35.
O nie.
Plus minus 35.
No właśnie, plus minus.
No
Plus minus 25, bardziej na plus.
ale nie 10.
Ale moje to bardziej na plus było może akurat.
Nie, nieprawda.
O, ale to bardzo szczegółowe te pytania.
No nie, mało z czego mogłabym powiedzieć. No, wymień wszystkie kraje, w jakich byłam. To na tym byś poległa.
Jakieś takie kolorowe.
No. To albo będzie dobre, albo złe.
No wow. <laughs>
Może być średnie.
To będzie tutti frutti.
No, myślałam, że skarpetki czy coś.
O, dobra.
Dobra, ty ciągnij. Ten, co dajesz.
To właśnie.
<laughs> Dawaj.
Jakiego mam operatora w telefonie?
Co?
No, jest T-Mobile Plus, coś tam.
No dobra, ale...
Ty masz albo Play, albo Plus, albo Orange. T-Mobile Plus, Jezu, nie, Plus, Play albo Orange. Plus.
Nie.
Orange.
Tak.
No kurde!
Ciągniesz! Tam. Znaczy odwróć się, no. Wybierasz.
Wypatrywałam go wcześniej i chciałam szybko złapać, co nie? Wiśnia.
No.
Dobra, teraz ja. I teraz zadam ci czy, czy i to masz szansę dużą zgadnąć, co nie?
Mhm.
Spódnica czy sukienka?
Tym.
Zastanów się. A nie, ty wiesz chyba. Nie możesz wiedzieć.
Ja mówię, że spódnica.
Ja czekam na ostateczną odpowiedź. Że wolę ubierać spódnicę niż sukienkę?
Mhm. Nie?
To jest tak, że właśnie lubię i spódnice, i sukienki, ale mam dużo spódnic, w których dziwnie wyglądam i przez to wolę nosić sukienki.
Aha.
Ale lubię ogólnie, ale no lubię i to, i to, ale wolę sukienki po prostu.
Ciągnę.
Weź jakąś złą teraz, że będzie ciekawiej. No jeszcze ani raz nie miałaś złej.
<laughs> Cynamon.
Dobra. Teraz ja.
Ile łyżeczek cukru słodzę?
A to zależy. U mnie słodzisz jedną. Słodziłaś jedną, ale ogólnie to mi się wydaje, że w domu nie słodzisz. A u mnie posłodziłaś jedną.
Czy jaka odpowiedź?
No, więc to było takie, że możesz, ale nie musisz, więc chyba nie słodzisz.
Mhm.
Tak?
Mhm.
O.
Nie słodzę. Kurde, przegram to.
Teraz łatwe. Moje ulubione zjedzenie.
Sushi.
Mhm. Teraz ty. Ja już jaki będzie to sushi.
Jakbym była chłopakiem, jak moja mama, dałabym lesbię.
Norbert. <laughs> Norbert, Norbert.
Mówiłam ci to, ale chciałam zobaczyć, czy pamiętasz.
No pamiętam. Nawet ustawiłam tobie taki nick.
No wiem, dlatego
Ile ważę i ile mam centymetrów wzrostu?
masz 165 cm wzrostu oraz 42 kg.
Mhm.
No dobrze, mówiłaś to. No na live, nie raz.
Jaki numer ma mój dom?
O nie, zawsze to zapominam. Wiem. Jak mój stary numer w dzienniku, 10.
Tak.
Jest. A tyle razy to zapominałam.
Kurde.
No jestem dobra, widzisz. Dobra, dobra. Jakie chciałabym mieć zwierzę? Mam aro, ale jakie chciałabym mieć jeszcze zwierzę i rasę tego zwierzęcia?
Chciałaś mnie mieć psa i o Jezu, nie pamiętam, jak to nazwa.
Mhm.
Za trudne ty pytania dajesz, no.
To jak nie pamiętasz tej rasy, to możesz chociaż powiedzieć, jak wyglądał. W sensie nie jakiego my chcieliśmy wziąć, tylko jakiego ja bym chciała najbardziej. Mówiłam ci chyba.
No jakoś nie wiem.
To zgadnij, spróbuj zgadnąć, on jest śmieszny. Ale nie ten z mema. <laughs> Nie ten, jak on się nazywał? Shiba. Nie Shiba Inu, tylko...
Nie wiem. Nie wiem, nie wiem.
Nie wiesz? No to to jest ten taki pies, co ma takie długie uszy. I takie pokręcone.
Nie.
Muszę jeszcze jedno wymyślić, bo tam miałam dwa takie same.
O, białe.
Białe to jest albo kokos, albo mydło, albo airwax, earwax, no wosk z uszu. Dobre?
No to niczym nie smakuje.
Niczym? To może to jest ten, bo to było najbardziej białe, to jest takie niebieskie bardziej. To to jest to.
No to jest słodkie.
Wosk z uszu. No to może <laughs> specjalnie tak zrobić, że to nie było obrzydliwe. Dobra, Martyna ma wosk z uszu, który nie smakuje jak wosk z uszu.
No to jest jakbyś jadła...
Cukier?
No?
Tak?
Nie, cukier byś jadła, taki słodki. No, w jakim wieku zaczęłam trenować akrobatykę?
O nie, to będę jadła fasolkę na stówę. W wieku 9 lat.
Ostateczna odpowiedź?
9 albo 10. 9.
Mm.
Ilu?
7.
Co?
7.
Serio?
Tak.
O kurde. No to dawaj. Ej, to jest ten sam. To jest ten sam.
No nie wiem.
Tak.
No zjedz.
A to jest ten sam.
No całego zjedz.
Tak, to jest ten sam.
Jaki ten sam?
A nie, wiem co to jest. Ale chyba jest.
No.
Pieprz.
Tak?
Mhm.
A pieprz jest taki.
Ale smakuje jak pieprz, albo jak ziemia to może być. Ogólnie przeniosłyśmy się do cienia, to po pierwsze. Ej, jakieś ładniejsze światło jest, nie? I teraz wydaje mi się, że jest lepsze światło i w ogóle.
Mhm.
I oprócz tego okazało się, że ja zadałam dwa takie same pytania. W sensie napisałam sobie dwa takie same pytania, więc muszę wymyślić jeszcze jedno.
Mhm.
Więc no potrzebuję chwilę czasu.
To może ja ci za ten czas zadam.
Dobra, już wiem.
Dobra.
Wymień wszystkie telefony, jakie miałam.
No iPhone'em. Miałaś jeszcze jakąś taki rozkładany różowy telefonik?
Ale wymień wszystkie modele. Powiedz?
Tak. Na pewno źle.
Dobra. No to miałam iPhone'a 5, 6, 7 i Xa.
Mhm.
Miałam iPhone'a, miałam Sony Xperia, to ten był różowy z klawiaturką.
O Jezu.
I, a nie, to tylko jeden jeszcze. I miałam jednego Sony, takiego różowego, co się tak wysuwa.
No za trudne są te pytania, no.
No bo są trudne!
Znowu jakiś dobry, za mało tu jest niedobrych smaków. Też sobie wezmę.
Dobra. I jeszcze ja ostatnie. Tak?
Mhm.
Ile czasu zajmuje mi się ogarnięcie rano?
Obstawiam, że... Kurde, co to takie dziwne jest to światło?
No.
40 minut. Około.
Ostateczna?
Mhm.
Nie.
Ile?
25. 20, 25, bo nieraz jak wstaję, to po prostu się ogarnę i potem siedzę z 20 minut albo 15. Ale czekam, aż wyjdę.
Bo ty nie jesz śniadania.
No wstawajmy to.
Wow! <laughs> Sorry, że bawię się tym światłem, ale wiecie.
No nie patrz.
Dobrze. Zaznaczony.
Ah, to jest chyba dobry.
Mhm. Watermelon. Dla was i dlatego, że nam nie wypadły jakieś takie cukierki masz?
Melon.
Jakieś takie niedobre cukierki. To dlatego bierzemy jeszcze po robaku. Pokaż.
Ale mam tu takie małe kropki, które chyba nie widać.
Mhm. Nie, chyba nie będzie widać. Ale tu są takie kropeczki. O nie. O nie! Musimy to zjeść.
Taką trawą.
Mhm. Powiem wam, że jeśli chodzi o fasolki, to śmiesznie nam się trafiło, ale większość mieliśmy dobrych. Także, no może tutaj fasolkowy challenge to nie był jakiś super, ale za to mogliście nas lepiej poznać, zobaczyć, jak my się znamy. I w ogóle ja wygrałam.
Tak, i ja... A, ty miałaś trudne strasznie pytania.
Ty też miałaś trudne!
No nie wiem. No. No dobra, no ty wygrałaś, juhu, Wika wygrała.
Znam ją lepiej po prostu, ona mnie nigdy nie słucha. To jest takie, że ja jej coś mówię godzinę i potem, a co o tym sądzisz? Co? O co chodzi?
<laughs> Nieprawda.
Prawda.
No.
Dobra, także dziękuję wszystkim za tego odcinka, mam nadzieję, że wam się podobał. Jeżeli chcecie więcej odcinków z Martyną, to zostawiajcie łapki w górę. I co?
Juhu.
Do następnego odcinka i cześć!
<laughs>
Wow!